Gmina Sandomierz rozpoczęła inwestycję związaną z odwodnieniem ulic Opatowskiego i Oleśnickiego, dotyczącą odprowadzenia wód z rur spustowych z dachów. Przedmiotowe prace mają na celu ograniczenie możliwości przesiąkania wód opadowych w głąb gruntu, szczególnie w miejscach, gdzie mamy podziemną trasę turystyczną. Jak wiadomo, w podziemnej trasy, trasie turystycznej występuje dosyć duże zawilgocenie i nasze prace mają na celu ograniczenie wilgoci w, w trasie podziemnej. Zaplanowane roboty związane są z, oczywiście z wykonaniem robót rozbiórkowych oraz z wykonaniem wspomnianych przyłączy rur odprowadzających wodę z dachu do istniejącej sieci kanalizacji deszczowej w ulicy Opatowskiej. Na przedmiotowe roboty przeprowadzone zostało zapytanie ofertowe. Najkorzystniejszą ofertę złożyła firma Gobioenergetyka z siedzibą w Sandomierzu, a wartość robót wynosi niecałe jedenaście tysięcy złotych brutto.